Kiedy piętnastego sierpnia w Bydgoszczy odbyło się spotkanie prasowe Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, minister rolnictwa, dyskusja szybko nabrała niespodziewanego obrotu. Tematem były M N plany modernizacji polskich myśliwców F szesnaście. Nieczystość sytuacji przyniosła jednak pytanie zadane przez jedną z dziennikarek, które w mgnieniu oka stało się przyczyną nie tylko śmiechu, ale także internetowego zamieszania. Czy planuje pan konsultacje z K N przed wylotem do U S A? Zapytała dziennikarka. Władysław Kosiniak-Kamysz nie skojarzył tego tajemniczego skrótu i gdy przybyli na spotkanie przedstawiciele mediów zaczęli się śmiać, sytuacja szybko przerodziła się w viral. Mimo że sama konferencja przebiegała spokojnie, zaraz po jej zakończeniu w sieci zaczęły krążyć nieprawdziwe informacje. Krzykliwie podawano, że pytanie owych konsultacji miała zadać dziennikarka T V P Joanna Dunikowska-Paź, co okazało się kłamstwem, ponieważ nie uczestniczyła w tym wydarzeniu. Sprawę jeszcze bardziej skomplikowała sztuczna inteligencja. Jeden z popularnych chatbotów bezmyślnie przypisał kontrowersyjne pytanie właśnie Dunikowskiej-Paź, co uruchomiło prawdziwą falę hejtu. Internauci zaczęli publikować obraźliwe komentarze oraz bezpodstawne oskarżenia, które mocno zaszkodziły dziennikarce. W obliczu rosnącego zamieszania Telewizja Polska postanowiła działać. Oprócz opublikowania oświadczenia, zdecydowała się na podjęcie kroków prawnych, zawiadamiając prokuraturę i żądając przeprosin od wszystkich szerzących fałszywe treści. W rozmowie z Faktem Piotr Skiba, rzecznik stołecznej prokuratury, zapowiedział, że decyzja o możliwym wszczęciu postępowania zostanie podjęta po przesłuchaniach, które mają odbyć się do dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Niepewna sytuacja szybko znalazła swoje echo w mediach społecznościowych, gdzie głos w obronie Dunikowskiej-Paź zabrał dziennikarz Mariusz Szczygieł. W emocjonalnym wpisie na Instagramie opisał swoje oburzenie wobec fali hejtu, jaka spadła na koleżankę z redakcji. Zostałem głęboko poruszony tym, co spotkało Joannę Dunikowską-Paź, prezenterkę dziewiętnaście trzydzieści. Jedna fałszywa informacja może komuś zrujnować życie, pisał Szczygieł, apelując o przemyślane reakcje i rozwagę w obliczu dezinformacji. Zauważył, że pęd do osądzania i natychmiastowej reakcji w sieci może prowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji, w tym oskarżeń tak bezpodstawnych, że mogłoby dojść do tragicznych incydentów, gdyby hejterzy spotkali ofiarę swoich działań na ulicy. Wszystko to pokazuje, jak kruche są granice naszej cywilności w erze dezinformacji. W tej sytuacji nie tylko Joanna Dunikowska-Paź, ale także cały system informacji oraz zdolność społeczeństwa do weryfikacji faktów znalazły się pod lupą. Co może z tego wyniknąć, jeśli nie zaczniemy myśleć krytycznie i brać odpowiedzialności za swoje słowa? Warto się nad tym zastanowić, zanim ponownie naciśniemy publikuj.